Cześć! Jeśli jeszcze nie rozumiesz różnicy pomiędzy biomem a ekosystemem, to w trzydzieści sekund wytłumaczę Ci wszystkie tego typu pojęcia, które musisz znać w liceum z biologii, czy na podstawie, czy też na rozszerzaniu. Także wytłumaczę Ci to wszystko na podstawie zwierząt w moim domu. Także zacznijmy od najprostszego, czyli populacji. Populacja jest to jeden gatunek występujący w danym obszarze, czyli na przykład kot w moim mieszkaniu. Biocenoza są to wszystkie gatunki występujące na danym obszarze, czyli na przykład tutaj w tym wypadku kot oraz pies w moim mieszkaniu. Biotop jest to cała materia nieużywiona na danym obszarze, czyli na przykład chrupki mojego kota w moim mieszkaniu. Ekosystemy są to wszystkie gatunki plus materia nieużywana na danym obszarze, czyli na przykład mój kot, pies i chrupki mojego kota. Biom są to wszystkie ekosystemy na dużym obszarze, czyli na przykład wszystkie koty i psy i chrupki mojego kota w Europie. Natomiast biosfera jest to samo co biom i ekosystem, ale na całej naszej planecie, czyli wszystkie koty, psy i chrupki mojego kota na całej ziemi. Wszystkich w sumie kotów. Subskrybuj.